O kolejne wystąpienie poprosimy panią doktor Annę Ratajską, która będzie kontynuowała rozmowę o tym, jak zadbać o siebie w sposób bardzo profesjonalny, gdyż jako psycholog na co dzień jest, można powiedzieć, profesjonalistką, która się tym zajmuje, ale również, co dla nas jest i dla mnie osobiście bardzo takie ważne, że Ania robi to, co my tutaj w innych miejscach w Polsce, na Kujawach i gdzie indziej, to znaczy popularyzuje wiedzę i wagę terapii paliatywnej, terapii końca życia i tych aspektów, o których dzisiaj mówimy. Także jest mi jak zawsze niezmiernie miło i jest to dla mnie zaszczyt, że jesteś z nami i że dzisiaj podzielisz się swoją wiedzą i swoimi doświadczeniami.
Bardzo dziękuję za te przemiłe i zobowiązujące słowa. I dziękuję, że po raz kolejny mogę u Was gościć. Tak jak pani doktor Kasia mówi, świnka więcej nie zje, to ja mam takie moje. Podłość ludzka nie zna granic. No i ta podłość rzeczywiście dzisiaj nastąpiła, bo jak ja mam powiedzieć po profesorze Żyliczu, <laughs> po doktor Kasi i tych wszystkich wspaniałych osobach, które powiedziały o tak ważnych rzeczach, nie wiem, czy to po mnie widać, czy nie, ale jestem bardzo rozemocjonowana. Ale staram się, żeby było widać jak najmniej. Ta konferencja zawsze była wyjątkowa, ponieważ mówiliście o trosce o pacjenta i bardzo mnie cieszy, że od pewnego czasu pojawia się coś, co nazywamy u nas samotroską. To pojęcie zaczął w naszej polskiej psychologii profesor Kowalik wprowadzać kilkanaście lat temu. I ja się bardzo cieszę, bo samotroska jest czymś, co pozwala nam utrzymywać się w dobrej formie. Kiedy dostałam temat wsparcie wioski, to sobie pomyślałam, no tego jeszcze nie było. No to wioska, no to to jest grupa. No to świetnie, to przecież ja pracuję w grupie. Pracuję w Szpitalu Uniwersyteckim w Bydgoszczy. Pracuję jako psycholog, pracuję jako psychoterapeuta i szczęśliwie pracuję też jako trener umiejętności klinicznych. I kiedy słuchałam pani doktor Kasi poszukującej odpowiedzi na pytanie, które tak naprawdę my psycholodzy walczymy od lat, żebyście to mieli, to sobie pomyślałam, kurde nie, psycholog widzi lekarkę, lekarkę, która poszukuje i wręcz w takich refleksyjnych bólach rodzi siebie. Trener umiejętności klinicznych mówi, umiejętności komunikowania się, umiejętności komunikacji klinicznej mówi, kurde, przecież ja wiem jak. I tak chciałabym teraz nawiązać do tego, co mówił profesor Żylicz. No, podstawą jest to komunikowanie się. I mogę teraz zrobić jedną z umiejętności komunikowania się, bridging, ponieważ połączę to, o czym mówił profesor, Żebyśmy nauczali studentów, jak być lekarzem człowiekiem, czy człowiekiem lekarzem, ale to nie jest możliwe bez nauczenia ich refleksyjności. I to jest dobrze mówić, jak stworzyć dla siebie przestrzeń, że zrób sobie. Natomiast ludzie nie wiedzą jak. Jak sobie tę przestrzeń zrobić. Albo uświadom sobie, że jak ja mam to zrobić? Takie najprostsze pytania. I wreszcie ta umiejętność odczuwania. My się z nią rodzimy. Ktoś wcześniej powiedział, jesteśmy istotą społeczną, ssakiem, potrzebujemy stada. Oczywiście, że tak. Natomiast te mechanizmy obronne, które włączamy pracując w sytuacjach nieprawdopodobnie ciężkich, takich, jakich Państwo pracujecie, powodują, że my odcinamy to odczuwanie bardzo często. Więc jak wrócić, jak odnaleźć siebie w gąszczu tego wszystkiego? Postaram się o tym powiedzieć tutaj, biorąc pod uwagę to, czego możemy dostać, co możemy dostać od naszej wioski. Ja go sobie włączę? Jest włączony. Nasz lekarz zawsze pracuje, troszkę się widzę zmieniło w prezentacji, ale to nieważne, z pacjentem i oczywiście nie jest możliwe, aby oderwać się od rodziny. Czy tym pacjentem jest dziecko? Wiadomo, z tyłu są rodzice i nie tylko. Czy jest to osoba dorosła? Lekarz komunikuje się i z pacjentem, i z rodziną. I oczywiście na szczęście ma do tego swój zespół interdyscyplinarny, który może mu dać bardzo dużo pomocy i wsparcia, ale może też być źródłem utrudnień. Stąd musimy pamiętać, że nasz lekarz przełącza się na pacjenta, to niebieskie kółko, na jego rodzinę, gdzie jest wiele osób, które się bardzo różnie komunikują i mają różne emocje związane z chorobą najbliższej osoby. No i te pomarańczowe kropki to są inni specjaliści z zespołu. I oni mogą także rozmawiać z rodziną, o czym lekarz wie lub nie wie, z pacjentem, o czym lekarz wie lub nie wie, z wszystkimi nimi, o czym lekarz wie lub nie wie, a przecież powinien wiedzieć, o czym rozmawia, jak ta rozmowa wyglądała, jaka była reakcja tych ludzi, z którymi rozmawiał o pacjencie. Co zatem jest, tu są takie punkty, które są wyjątkowo obciążające, kiedy Państwo pracujecie z pacjentami i to są jednocześnie punkty, gdzie wasza wioska, wasz zespół może dać wam dużo wsparcia, dużo pomocy. Ja o tym powiem za chwileczkę. Czyli to są momenty podejmowania decyzji. My chcemy, żeby te decyzje podejmowane były wspólnie. Opieka dotycząca krańca życia i planowanie tego, co tutaj już się przewijało, jak ten kraniec życia ma wyglądać. Ale to wszystko się dzieje w kontekście, kiedy my mamy albo zbiór umiejętności, które stosujemy, włączamy, wyłączamy, a także w sytuacji, kiedy ktoś nie ma umiejętności, bo ich nie nabył podczas procesu studiowania, niestety.
I za chwilę powiem, do czego to prowadzi. No i też powiem o tej ewolucji mówienia o umiejętnościach pracowania z pacjentami. W ubiegłym roku powiedziałam Państwu o, przypominajkę taką zrobiłam, jakby to, co jest po stronie pacjenta, co nas najbardziej stresuje, to już się tutaj pojawiało, ale też to, co jest po stronie lekarza. I zobaczcie Państwo, my się boimy lęku, my jako ludzie, tak? Nie tylko przecież lekarz, ale zaraz skupmy się na lekarzu. I lęk, i cisza, i poczucie winy, i bezradność. Wszystko to, o czym Państwo tutaj dzisiaj mówiliście. Dlaczego nam jest potrzebne to wspólne podejmowanie decyzji z pacjentem? Ponieważ kiedy nasz pacjent wie, na co się decyduje, to współdzielimy też odpowiedzialność za decyzję. To on wie, w co się włącza, wie, czego może oczekiwać i on, proszę Państwa, czuje się bardzo, bardzo zaopiekowany. Shared decision making od kilkunastu lat na świecie jest bardzo popularne, rozwijane, znajduje się we wszystkich zaleceniach wszystkich towarzystw naukowych, że należy to robić. Obawiam się, że nie jest stosowane na co dzień. To jest jeden ze sposobów poradzenia sobie na to, żeby zarządzanie samym sobą jako lekarzem profesjonalnym był łatwiejszy. Ponadto pamiętajcie Państwo, jeśli pacjent jest włączony w podejmowanie decyzji, to on nie będzie miał do nas pretensji, bo on to naprawdę rozumie. I tak jak profesor Artur Fedorowski, który jest w Karolinska Institute, powiedział, bądź z pacjentem do bólu szczery. On nie będzie cię wtedy oskarżał, nie będzie czuł się oszukany, nie będzie czuł się okłamany. On po prostu wie, w czym wziął udział i świadomie na to wyraził decyzję. Jeśli chodzi o planowanie końca życia pacjenta i w tej bardzo bliskim momencie już śmierci, ale też trochę wcześniej, bo przecież wiemy, że to przebywanie w hospicjum czy w szpitalu, kiedy pacjent czasami tygodniami, niestety także miesiącami zbliża się do krańca życia, to pamiętajmy o tym, tak jak profesor Żylicz wspomniał, mamy disease i illness. My potrzebujemy wiedzieć, w jaki sposób pacjent postrzega swój stan zdrowia, swoją chorobę. Najczęściej jest tak, że niestety one się różnią. Im większa jest zbieżność disease i illness, tym dla nas jest lepiej. Natomiast potrzebujemy poznać, żeby wiedzieć, jakie są różnice. No i oczywiście czasami jest tak, badania pokazują, że lekarze nie inicjują rozmowy na temat krańca życia, na temat poważnego stanu pacjenta, po prostu z obaw. Jednak to jest umiejętność profesjonalna i ona jest wymagana. Pacjenci czekają na to, żeby lekarz zaczął na ten temat rozmawiać. No i to jest bardzo ważne, żebyśmy uprzedzili tego pacjenta, że będziemy teraz mówić o trudnych kwestiach, czyli zrobili tak naprawdę warning shot, jedną z kolejnych umiejętności komunikowania się.
Porozmawiajmy z pacjentem o tym, że ten przebieg końca życia może różnie wyglądać. Też już tutaj o tym była mowa, ale omówmy z nim konkretnie. Powiedzieliście to dzisiaj Państwo, żebyśmy prowadzili precyzyjne rozmowy. No to jak pacjent ma kardiowerter defibrylator, to z nim porozmawiajmy o tym, że będzie dezaktywacja czy modyfikacja funkcjonowania. Czy on chce być wentylowany, jak to ma wyglądać, gdzie ma się znajdować. To jest ta szansa, którą pacjentowi możemy dać, jeśli on woli mieć koniec życia w domu. No i oczywiście ja pracuję z pacjentami, którzy umierają od kilkunastu lat. Bardzo mnie dziwiło w pierwszych latach pracy, jak nieprawdopodobnie nieuporządkowane mamy kwestie finansowe, kwestie prawne. I czasami jak były początki mojej pracy, z takim wielkim napięciem pytałam pacjenta, czy my możemy porozmawiać chwilę o tym, czy chce zobaczyć, jak tam wyglądają u niego takie kwestie, o których najczęściej nie myślimy, finanse, prawo. I oni mówili, że chcą. I nagle się okazywało, że mają takie bałagany w tym wszystkim, że jeżeli ich życie nagle by się skończyło, to na przykład bliscy pozostaną bez środków do życia. Albo będą musieli iść do sądu, żeby walczyć, bo lata temu coś tam się podziało i to nie zostało bezpośrednio załatwione. W związku z tym Państwo nie musicie tego robić, my możemy to robić. Natomiast połóżcie problem na stole i po prostu przekierujcie pacjenta z tym do nas, oczywiście też mówiąc nam o tym, że tym się mamy zająć. No i oczywiście uruchamiajmy też wioskę pacjenta, ponieważ tak jak Państwo powiedzieliście, każdy pacjent żyje wśród bliskich lub dalszych osób. Kiedyś porównano odchodzenie pacjenta do kamienia wrzuconego w wodę i tych kręgów, które się rozchodzą. Pierwszy krąg to są najbliżsi, najczęściej rodzina. Drugi krąg nasi sąsiedzi, koledzy, koleżanki z pracy, ale tam jest też mnóstwo osób, o których nawet nie wiemy, że może ich dotknąć śmierć tej konkretnej osoby. W związku z tym to jest ważne, żebyśmy rzeczywiście ożywili to uruchamianie wioski. Teraz chcę powiedzieć o nieprawdopodobnie z mojej perspektywy ważnej rzeczy. Czasami Państwo odcinacie te emocje, czasami się pojawia czarny humor i niech się pojawia, tylko w odpowiednich momentach. Czasami nie mówimy. To są najczęściej zachowania ochronne, bo jeśli podczas studiowania, tudzież innych warsztatów, tak, tego co możemy robić równolegle, my nie nauczyliśmy się, czyli nie nabyliśmy konkretnych umiejętności, czyli procesy poznawcze, wiedza, ale także umiejętności, jak to zrobić konkretnie, tak jak się uczymy, znaczy Państwo się uczycie osłuchiwać pacjenta, dokładnie tak samo uczymy się odpowiednio formułować zdania, Pytania, najprostsza rzecz, zadawanie pytania tą metodą Lejka, od pytań otwartych do pytań zamkniętych. Ja bardzo lubię takie ćwiczenia, kiedy studenci mówią, oczywiście, że zadajemy pytania otwarte, a później robimy pierwsze ćwiczenia i się <laughs> okazuje, że wszyscy pytają pytaniami zamkniętymi, co jest taką strzelanką na oślep, bo tak naprawdę nie mamy kontekstu, w którym należy zadać to pytanie. Wtedy co robimy? Pracujemy sobą i jeśli mamy takie szczęście, że mamy takie cechy osobowości, że takie doświadczenia społeczne, że pochodzimy z rodziny, gdzie mieliśmy od dziecka wachlarz doświadczeń z różnymi osobami, to jest super, bo się nauczyliśmy w sposób naturalny rozmawiać z różnymi ludźmi. A jeśli nie, jeśli byliśmy jedynakiem, bez babci, dziadka, ciotek, to zobaczcie Państwo, już to inaczej wyposaża przyszłego lekarza w umiejętności różne, ale my mamy pracować w pracy umiejętnościami, zbiorem umiejętności. Najprostszy, tutaj macie Państwo definicję, ale jak rozpoznać, czy to moja umiejętność, czy nie? Po pierwsze zadaj sobie pytanie, czy wiesz, co zrobić, żeby zrobić to jeszcze raz. Jeśli masz wiedzę, to to jest umiejętność. Czy to jest tak jak włącznik? Włączam, wyłączam od światła, włączam, wyłączam. Mam świadomość, tak, teraz robię to, teraz nie robię. Reflektowanie, podsumowanie, klaryfikacja. <laughs> Tak? Jak chcę, to robię, ale umiem wyłączyć. Jeśli pracujemy sobą, jeśli zaczynamy zużywać nasze osobiste zasoby i poczucie humoru, i nasze zaangażowanie, to w pewnym momencie zacznie się robić poczucie, że jesteśmy nadmiernie obciążeni. Odpowiedzialność będzie przytłaczała. Mam w głowie ciągle z tyłu to pytanie, jak pracować, kiedy umierają nam dzieci. Ja myślę, że to jest najtrudniejsze, dlatego nie pracuję z dziećmi. Pojawia się poczucie winy, mogliśmy coś zrobić inaczej. Kiedy mylimy empatię ze współodczuwaniem, to są absolutnie dwa różne procesy. Lubię to pytanie. Ostatnio miałam zajęcie ze stażystami, którzy w naszym szpitalu rozpoczynają praktyki i różnicowaliśmy to. I mam taki skrót myślowy a propos tej świnki, że jakbym miała współodczuwać to, co czują moi pacjenci, to ja pewnie bym już dawno nie żyła, bo po prostu nie uniosłabym, mój układ nerwowy by sobie nie poradził. I ta rzecz, która wpływa także na państwa prywatne wioski, czy my potrafimy pracę zostawić w pracy i nie przynosić jej do domu i w drugą stronę, czy jesteśmy profesjonalni i zostawiamy nasze pracowe emocje w pracy i nie przynosimy ich do domu i dom do pracy. Tu chcę powiedzieć o takiej ewolucji, która w Polsce jeszcze nie całkiem zaszła. My bardzo często przez wiele lat mówiliśmy soft skills, te umiejętności miękkie, tak nazywając te wszystkie umiejętności, które pozwalają na przykład uzyskać od pacjenta informacje, które są podstawą do wnioskowania klinicznego. Czy się stosuje do zaleceń, jakie ma objawy. Mówiliśmy o tym miękkie umiejętności. Na świecie już nie robi się tego. Później był taki podział na techniczne i nietechniczne umiejętności. I techniczne to były te wszystkie, które dotyczą Przeprowadzania badania, że Państwo naciskacie brzuch, patrzycie, czy tam się napina, nie napina, w którym kwadracie i tak dalej, a nietechniczne to te pozostałe. Ale zobaczcie Państwo, jak mamy to zrobić skutecznie, jeśli nie mamy umiejętności, które określamy jako nietechniczne. Badamy i dzieci, i dorosłych Państwo badacie. Oj, teraz cię dotknę, bo mam zimne ręce. O, tutaj ogrzeję trochę stetoskop, nie? To a momentalnie włączacie coś, co jest w grupie nietechnicznych. I teraz jesteśmy jeszcze dalej. Ja bym była bardzo szczęśliwa, jakbyśmy w Polsce pozostali na technicznych i nietechnicznych. Już nawet nie myślę. Na świecie się już teraz mówi w ogóle umiejętności, bez tego podziału. Dlaczego? Ponieważ ten podział prowadzi do deprecjonowania tych umiejętności, które określamy jako miękkie. No to takie miękkie nie idę. Kilka razy na różnego rodzaju kongresach mówiłam na przykład koleżance, wiesz co, warsztat będziemy mieć fajny, mamy kogoś specjalnego gościa. Wiesz co, ja nie przyjdę, ja idę na echo. <laughs> To jest takie ważniejsze. Nie? Nie wiem, czy ważniejsze. Ważne jest i jedno, i drugie. I bardzo mi zależy na tym, żeby to po prostu wybrzmiało. Mamy też tą rodzinę naszego pacjenta umierającego. I musimy pamiętać o tym, że podstawowym, tym centralnym obiektem pracy jest jednak dla nas pacjent. I obowiązuje nas Karta Praw Pacjenta, co brzydko mówiąc powoduje, że to pacjent decyduje, co ma wiedzieć rodzina. Oczywiście mówimy o pacjencie przytomnym, świadomym i tak dalej. Jest on niejako zakładnikiem swojej rodziny, bo to on rozdaje karty. Mogą powiedzieć, nie mogą. Jednocześnie bardzo często pojawia się takie sformułowanie, słuchajcie, rodzina wymusza. Oni chcą wiedzieć, albo oni nie chcą, żeby on dostawał morfinę. Przypadek prawdziwy. Pacjent umierający z bólem, rodzina nie chce. Dlaczego? No bo on ma odchodzić przytomnie, bo chce z nim rozmawiać do końca. No dobra, co na to pacjent? To jest trudne. Żona zabrania, mąż się nie zgadza. Proszę mu nie mówić. Proszę mu nie mówić, bo on się załamie. No nie wiemy tego. Nie wiemy. Niejednokrotnie, sami Państwo niejednokrotnie pewnie mieliście sytuację, że po wielu dyskusjach i ustaleniach pacjent usłyszał to, do czego ma prawo. Ostateczne rozpoznanie, czy to, że jest w tym naprawdę już jest koniec życia i pacjent był wam wdzięczny, bo się okazało, że musi zrobić rzeczy, o których nie mamy pojęcia, rodzina nie wiedziała. To jest pacjenta koniec życia. I tu jest, znowu wracam do tego, ta disease i illness, jest bardzo ważne to rozpoznanie, rozróżnienie. Druga rzecz, która może stanowić kolejna, która może stanowić obciążenie, to jest przygotowanie do rozmowy. Czy nasza rozmowa, na którą się udajemy, która jest trudna, czy ona ma strukturę? Czy ja wiem, po co idę do pacjenta, co chcę osiągnąć, jaki jest mój cel? Jeśli wiem i jest to dla mnie jasne, to mogę się do tego przygotować. I wtedy mogę sobie nawet na kartce napisać, że mam zacząć, możemy sobie robić symbole, tak? Od tego, żeby relacje wzmocnić, potem, żeby tego pacjenta uprzedzić, że przechodzimy do tych trudnych momentów i napisać sobie, co ja dokładnie chcę powiedzieć.
Bo też lekarz jest człowiekiem, ma napięcie i ma emocje i nawet jeżeli on to odcina, to fizjologicznie nie ma możliwości, żeby nie wpływało na to, w jaki sposób my myślimy. A pacjent prowadzony tak po sznureczku też będzie się czuł lepiej, bo on widzi, że naprzeciwko niego czy obok niego siedzi specjalista, który idzie z nim krok w krok i nie ucieka na przykład. Czy sprawdzamy potrzeby członków rodziny? To też jest niezwykle istotne. Bardzo często jest tak, że my sobie wyobrażamy, co oni myślą, czego oni potrzebują. A tym proszę zobaczyć, o ile prostsze jest pytanie, czego Państwo w tym momencie potrzebujecie, jak Wam możemy pomóc. A my tymczasem wydłużamy całą procedurę, mówiąc o tym, co nam się wydaje, że oni potrzebują. Na szczęście na to pytanie wioska, czyli co, już tutaj dzisiaj padła odpowiedź i to wielokrotnie, więc ja mogę ją tylko <laughs> pewnego rodzaju obrazkiem dopełnić, powiedzmy. I w środku dałam tego lekarza rodzinnego, lekarza POZ. Ja nie wiem, jak to działa w całej Polsce, natomiast u nas w Bydgoszczy coraz częściej jest tak, że pacjenci są objęci opieką kompleksową. To jest, uważam, fenomenalne, ponieważ poprawia się przepływ informacji pomiędzy specjalistami. No, oby tak było dalej, natomiast to są rzeczywiście wszystkie osoby, które zajmują się pacjentem, ale proszę pamiętać też o wsparciu, które sobie wzajemnie oni mogą obok dać. No i tu się pojawia pytanie, jeśli poproszę o to, żebyś powiedział, co to jest wsparcie, to co byś powiedział? Jak to sformułujesz? Część ludzi będzie mogła powiedzieć od razu, część nie. No to jeśli nie umiem powiedzieć, jak postrzegam wsparcie, no to czego ja oczekuję? Czego ja chcę? No i oczywiście są to wszelkiego rodzaju zachowania pomocne w zaspokajaniu potrzeb w trudnych sytuacjach, które dają nam albo osoby znaczące, albo całe grupy odniesienia, czyli ważne grupy ważnych ludzi dla nas. I tu się zbliżam coraz bardziej do pani doktor Kasi, porządkując z mojej perspektywy te rzeczy. Mamy to wsparcie społeczne, emocjonalne, informacyjne i instrumentalne. I tego rodzaju wsparcie wszyscy, którzy są zaangażowani w pracę z pacjentem, mogą mu udzielać. Wszyscy. Natomiast to wsparcie psychologiczne pozostaje specyficzne dla nas, po prostu. Skąd moi współpracownicy, ci pozostali ludzie mają wiedzieć, jakie są moje potrzeby? Dokładnie tak samo powinniśmy je zwerbalizować. Najczęściej jest tak, że chcemy, żeby oni się domyślili, żeby tak trochę zgadli, żeby wiedzieli, no jak to, no przecież wiedzą, znamy się tyle lat, no nie widać, dzisiaj fukam. No dzisiaj nie fukaj, dzisiaj po prostu przyjdź i powiedz, słuchajcie, mam dzisiaj, nie wiem, głowa mnie boli strasznie, mam ciężki dzień, cokolwiek, ale po prostu powiedz ludziom, dzisiaj potrzebuję, nie wiem, więcej herbaty, mniej pytań, czy też świnka więcej nie zje. <laughs> Bardzo mi się to spodobało. Wracając do pierwszego obrazka o wioskę.
Ta praca ma być ze wsparciem, z wykorzystaniem od razu grupy, mogę powiedzieć branżowo, z rozłożeniem odpowiedzialności na wszystkich członków grupy. I nie tylko ten lekarz ma nam się przełączać na członków grupy, na rodzinę, na pacjenta. On też od członków grupy może oczekiwać i prosić o to, żeby było wzajemne wspieranie się. No i ostatnia część, dbać o własne zdrowie przy wsparciu tejże wioski. No wszyscy uważamy, że dbamy, no przecież wiemy dokładnie. Wszyscy znamy definicję WHO, no kto nie zna definicji WHO, no przecież posługujemy się jej. Ktoś tutaj dzisiaj powiedział, że praca w tak trudnych warunkach z pacjentami u krańca życia może być źródłem własnego rozwoju osobistego. Może, ale to nie będzie możliwe, jeśli mamy odcięte emocje i jeśli nie mamy refleksyjności. Musimy ją mieć, żeby to mogło być rozwojowe. No i to jesteśmy coraz bliżej poprzedniego wystąpienia. W tym dbaniu, jak ja mam? Czy jest to proces? Ja oczywiście mam też zajęcia ze studentami medycyny i oni często mówią, przestaliśmy ćwiczyć. Ja ich pytam na zajęciach, jakie macie pasje? Słowo pasja jest passé. Teraz się mówi o innych. Tak. Jakie hobby? Hobby też już jest stare, nie? Co lubisz robić? No ja robiłem to, ale przestałem, no bo się muszę uczyć, nie? No okej, no ale kiedy ty się będziesz lepiej uczył? Jak będziesz w dobrej formie, też fizycznej, czy jak będziesz w gorszej formie? I tam się zastanawiamy, co lepiej robić, mieć takie rzuty, akcje, zrywy, czy zadbać o siebie, żeby to było stale, bo będzie coraz bardziej obciążająco, bo pójdziesz na staż, będziesz robić specjalizację, pojawią ci się dzieci i tego nie będzie mniej. Więc jak nie włączysz tego na samym początku, to później ci będzie trudniej. No i oczywiście wiemy wszyscy i Państwo edukujecie pacjentów, jak macie czas. Odpoczynek i odpowiednio długi sen. Ja to pozostawiam refleksji. Czy Państwo, którzy dbają o nasze zdrowie i nas leczą, mają higienę snu? Zdrowe odżywianie się. Patrzymy na młode pokolenia, które przychodzą i widzimy, że to się staje coraz bardziej enigmatyczne. A my wiemy, że żeby dobrze pracować, no to trzeba mieć dobre paliwo. Najczęściej do samochodów wlewamy jak najlepsze paliwo, kupimy doskonały olej, dbamy o opony. <clears throat> Samochód, rzecz. Ktoś nim jeździ. Na jakim oleju jeździ ten kierowca? No oczywiście aktywność fizyczna. Niech to będzie coś, co tak jak było widać ten błysk w oku przed chwilą, że kocham siatkówkę. Rób to, rób to regularnie. Czasami będziesz mógł zrobić 3 razy w tygodniu, czasami raz. I oczywiście wiemy o tym, że najlepiej na świeżym powietrzu. Unikajmy używek. To jest bardzo popularny sposób, także wśród medyków, na radzenie sobie. Badania profesora Izdebskiego dotyczące medyków w trakcie COVID-u pokazały, jak bardzo wzrosło stosowanie używek. I to były i papierosy, i to był alkohol, ale także to były leki.
No i oczywiście pielęgnuj relacje społeczne, najcenniejsze, te, w których jesteś sobą, po prostu realizujesz siebie. No i wracając do wioski, <laughs> najzdrowiej będzie zrobić imprezę na świeżym powietrzu, gdzie będziemy się naprawdę wszyscy dobrze, fajnie bawić. Dowolną imprezę, bez przymuszania oczywiście. No i nawiążę do kogoś, kto kiedyś był moim odkryciem, a jak teraz sprawdzałam w internecie pana Wojciecha Oczko, to się okazuje, że on tutaj jest bardzo popularny w Warszawie i to w innych częściach Polski był mniej. To jest tak, że my wracamy do podstaw. On w XVI wieku mówił o czymś, co my teraz mówimy, włącz ten ruch i tak dalej, bo są korzyści i dla jednego, i dla drugiego. Duch i ciało. To poza tym psychologicznie jest to fantastyczny sposób na rozładowanie napięcia, też tego, które nam się kumuluje w układzie mięśniowym. I tym chciałam bardzo podziękować i zakończyć.